Dziękuję Wam za zaproszenie, dziękuję dyrekcji, dziękuję całemu gronu pedagogicznemu, dziękuję Wam za inwencję, za kreatywność. Ten filmik, który nagraliście na TikToku, naprawdę mnie zaskoczył, ale też i wzruszył. I dlatego z przyjemnością przyjęłam to zaproszenie na tę dzisiejszą przyjemną bardzo przecież uroczystość. Muszę Wam powiedzieć, że te dni, kiedy tutaj graliśmy, kiedy tutaj byliśmy z ekipą, to były dla mnie trudne bardzo zawodowo dni, ponieważ było bardzo dużo pracy, siedzieliśmy tutaj po 12 godzin, wiadomo, ja byłam bardzo skupiona, skoncentrowana na tym swoim zadaniu, które też dla mnie nie było łatwe, ale chciałam Wam powiedzieć, że mało jest takich miejsc, a pracuję już 30 lat, więc w różnych miejscach byłam z ekipami filmowymi, jak Wasza szkoła. Byliśmy tutaj tak serdecznie przyjęci i chociaż wiemy, że ekipy filmowe bywają uciążliwe i że mogą sprawiać kłopot i być jakąś przeszkodą w takim zwyczajnym funkcjonowaniu szkoły, to nigdy ani przez minutę nie daliście nam tego odczuć, za co Wam bardzo z całego serca dziękuję w swoim imieniu i w imieniu całej ekipy, bo to bycie tutaj i pracowanie u Was, bycie gośćmi u Was w Waszej szkole naprawdę było wielką przyjemnością. Także bardzo Wam z całego serca za to dziękuję. I chciałam Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy widzieliście już serial. Tak. Jak Wam się podobała Wasza szkoła w tym wydaniu filmowym, gastronomicznym? Trochę gorzej. Trochę gorzej niż u Was.
Człowiek się bali, że to witrynę będą otwierał.
A, no, nie wiem, można się nad tym zastanowić. <laughs> Sala ta, w której dzisiaj jesteśmy, rzeczywiście wyglądała zupełnie inaczej, więc wasza szkoła też zagrała jakąś rolę. Ale chciałam wam powiedzieć tak, nie szukajcie w swoim życiu takich osób jak Aniela Krajewska. Liczcie na siebie. Na siebie i na siebie nawzajem. Sami szukajcie i odkrywajcie swoje talenty, swoje pasje, rozwijajcie je, bądźcie dla siebie dobrzy, pracujcie nad sobą, szukajcie w swoim życiu pasji, bo to sprawi, że będziecie szczęśliwi. Jeśli będziecie robili w życiu coś, co będziecie kochać, co będzie wam sprawiało przyjemność, co będzie wam dawało satysfakcję, gwarantuję wam to, ponieważ wiem to sama z własnego doświadczenia, będziecie szczęśliwymi ludźmi. I tego wam z całego serca życzę. Wakacje są, uważam, świetnym ku temu też pretekstem. Poznawajcie nowe miejsca, bądźcie otwarci na nowe znajomości, inspirujcie się nawzajem, bądźcie kreatywni, a widzę z tego już tutaj, oglądając wasze stylówki, przynajmniej tę część z was, która tutaj wchodziła na scenę i odbierała wyróżnienia, że kreatywni jesteście, więc rozwijajcie to, trzymam za was kciuki i być może spotkamy się za jakiś czas w drugim sezonie Anieli, czego sobie życzę, a wam, jeśli byście chcieli, no to też. Dobrych świąt.